Yo, witam w kolejnym odcinku z serii LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Niestety nie nagrywałem od miliarda miliardów lat i, i musimy wracać, bo dawno nie grałem i takie tam. Więc no i teraz kontynuujemy tutaj nasze przygody na Hoth. Teraz prawdopodobnie będziemy tutaj właśnie latać tym oto stateczkiem, tylko go trzeba tutaj naprawić. Dlatego weźmy sobie R dwa D dwa, no i robimy trudną minigierkę, o. Yy, więc patrzcie na to, proszę bardzo. I potwierdź. Więc dobra.
Świetnie! To silnik naprawiony, ale jak chcemy latać, potrzeba i nowego skrzydła.
No, to jeszcze trzeba będzie załatwić. W poprzednim odcinku też oglądaliśmy sobie nowe D L C, które dodali, które teraz już są stare, ale wtedy były nowe, bo trochę czasu minęło. Yy, więc dobra, zniszczmy sobie tutaj to, żeby mieć części. Yy, I układamy. O, pa! Luke już może normalnie mocą układać, co jest? <laughs> Bez treningu Jody, tak jak w poprzednim normalnie sobie testowaliśmy jego miecz świetlny, też stwierdziliśmy, że nie potrzebuje. Także no, nie wiem po co my tam będziemy później lecieć. Żeby chyba tylko, żeby zobaczyć Jodę to wszystko, żeby się przywitać. Yy, czekaj, to chciałem podnieść. O, tak lepiej. No i dobra.
Gotowe! Czas się stąd zabierać, Artu!
Dobra, więc się zabieramy, proszę bardzo, rozpocząć poziom.
Widzimy maszyny kroczące.
Stacja Echo, Pretty
Okej, no więc lecimy. Oczywiście pierwsze co zrobiłem, to wleciałem w jakiegoś gościa, chociaż w sumie to bardziej on wleciał we mnie. Czekaj, czy ja strzelam do swoich? <laughs> Okej, jakiś Water dwa, normalnie dwójka Łotra jeden.
Próbują zniszczyć nasz generator zasilania. Zatrzymaj te A T S T.
Yy, I tak, zatrzymać A T S T, dobra, dobra, strzelamy. Zobaczymy, to jest też level, który był w Complete Sadze, więc zobaczymy, w którym, w której gierce jest lepszy. Tylko chyba umarłem czy coś, a może jednak nie. <laughs> Nieważne, małe tutaj mamy pole dosyć, muszę przyznać. Trochę nie ma gdzie latać, ale okej.
Nieźle, Luke, ale to był dopiero początek.
O, znowu w coś wleciałem. Yy, te ekrany śmierci chyba są dosyć zepsute, <laughs> ale nieważne. Yy, I raczej ten level będzie lepszy od tego z Complete Sagi, bo levele statkowe z Complete Sagi naprawdę łatwo jest przebić. One są dosyć słabe. <laughs> Także no. Yy, I tak, zniszczyliśmy wszystkie A T S T. Zobaczymy, co teraz będzie.
Ten generator zasilania musi być w pełni sprawny, żeby zasilić V sto pięćdziesiąt Planet Defendera. To jedyna broń dość potężna, żeby uszkodzić ten nadciągający niszczyciel.
Okej, więc jednak mamy jeszcze ich tutaj trochę chyba. W ogóle patrzcie, jak to tam spada ładnie. Nieźle, nieźle. Y, o, ostrożnie, dobra, ja to, jest, ja to jednak jestem lotnik, ty. Yy, I tak, o, kurde, to jest małe boisko, no. Yy, dobra, strzelamy do tego, mamy pięć z sześciu czegoś. Dobra, musimy szukać, to raczej nie jest to, bo to jest do przechodzenia misji, więc o, dobra, to jest to. I proszę bardzo, mamy mini zestawik. Nie wiem, czemu próbowałem przed chwilą strzelać do mojego. Yy, I tak, lecimy dalej na tych tu. Proszę bardzo, jeden leży, drugi leży, trzeci leży i czwarty. O, nie leży, nie leży, ja leżę. <laughs> Dobra, ostatni mnie tu zniszczył, co to ma być? Czekajcie, o, no i pyk, łatwizna.
Luke, musisz zatrzymać te maszyny kroczące.
Yy, wow, patrzcie jakie tutaj, co to jest?
Baza długo nie wytrzyma.
Czemu on nie ma lornetki? To było jakieś zlagowane. <laughs>
Zajmiemy się tymi A T A T. Zobaczysz.
Bo po prostu to jest taki mega jeden, mega ziomek, co ma moc, która mu pozwala widzieć tak przez ręce śmiesznie, jakby miał lornetkę, to dlatego tak było. No i dobra, więc teraz niszczymy nasze słonie. Proszę bardzo. Yy, Q. Okej, to mamy zaczepionego. I co, teraz jak w filmie lecimy? Yy, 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 może jednak nie? Czekajcie, tutaj, postrzelajmy w to. O, to jest lepszy pomysł. Dobra, nic się nie stało, to chcę pieniądze, pieniądze, o. Yy, I tak, może spróbujmy jeszcze raz, co? To chyba dobry pomysł. Także, a, trzeba się zbliżyć, dobra, zaczepiamy. I może to trzeba było w drugą stronę. A, bo to trzeba w te kółka, dobra, dobra, już rozumiem, czekajcie. Yy, spokojnie, zaraz to tutaj dobrze zrobię. Yy, o, o, uwaga. Yy, może nie jestem w to jakiś najlepszy. <laughs> Yy, ale o, o, uczę się, o, widzicie. No, wszystko dobrze, perfekcyjnie było, perfekcyjnie, jak widzieliście. Yy, więc teraz lecimy na następnego. Proszę bardzo, o, widzicie, już się nauczyłem.
Luke, odbierasz mnie?
Yy, to wszystko od treningu wymaga i wtedy będzie, no, wtedy będzie dobrze.
Robi się tutaj coraz gorzej, a idą do nas jeszcze trzy kroczące. Musisz się ich pozbyć.
Dobra, zaraz się ich pozbędę, tylko najpierw ten tu.
Okej, proszę bardzo. W tych levelach stateczkowych ciągle też do mnie gadają, więc czasem ich zakłócam, ale nieważne, i tak mało kto ich słucha.
Być może zdołam przetrwać. Nie bądź taki zdziwiony. O, nasze szanse nie są zbyt spore.
Dobra, teraz trzeba było posłuchać, bo C trzy P O mówił, a to jest znana postać. Nieznanych nie słuchamy, bo nie są znane. Yy, I tak, lecimy na kolejnego. Tutaj trochę zwolnię, a kurde, już mi tu zniknęło, to czekajcie, może o, na tego tu. I uwaga, dobra, zaczepiamy. No i proszę bardzo, teraz trzeba się zaplątać. Pyk, to trochę trwa, muszę przyznać, trochę takie wolne. Patrzcie na tą linę, yy, zachowuje się dosyć dziwnie tam po boku.
Nie mogę patrzeć!
<laughs> Yy, ale okej, przynajmniej mamy kółka, za które dostajemy pieniądze. W Complete Sadze co prawda było to szybsze, ale nie było kółeczek. Yy, I tak, w ogóle co to jest? Co to kurde, jakiś milion kwadratów, tam chyba są wrogowie. Yy, czekaj, bo ja chyba mam jeszcze niszczyć tych tu, a, chwileczkę, yy, o. Chociaż nie, to mi nie zaliczyło, tam wciąż mam dwa z trzech, ale zniszczymy dla pieniędzy. I co, został ostatni. Yy, nie tak, dobra, teraz spróbujemy bez zwalniania, będzie ryzykownie, ale będzie śmiesznie. Uwaga, uwaga, o, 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 yy, nieważne, nieważne. No dobra, lecimy jeszcze raz, proszę bardzo. I, o, kurde, to jest jakieś trudne. Dobra, lepiej ze zwalnianiem to zrobić, tylko się oddalę trochę. W ogóle fajnie wygląda tutaj to wszystko, jest takie bardzo śnieżne. Yy, więc to też jest na plus. Grafika w tej grze jest bardzo dobra. Yy, I tak, uwaga, uwaga, trzeba się zaplątać. Ciekawe też, jaki będzie kolejny level. Mam nadzieję, że to nie będzie ten lot Sokoła, który moim zdaniem jest najgorszym levelem z całego LEGO Star Wars The Complete Saga. Tylko zamiast tego od razu dadzą trening u Yody. Ale się przekonamy w kolejnym odcinku.
Wysłać sygnał do ewakuacji.
Zaraz! Czy to jest Darth Vader?
No dalej, to już.
I do transportowców.
Ratuj się kto może!
O, słuchajcie, tu Solo. Startujcie już, nie dostanę się tam. Zabiorę ją stąd sokołem. Ruchy!
A, a, ale dokąd idziecie? Wracajcie!
No dobra, więc skończyliśmy level pierwszy i możliwe, że jednak kolejny to będzie jeszcze ucieczka z bazy Echo, ale to by w sumie było trochę za dużo na Hoth. Jeszcze im nie zdążą, kurde, zrobić miasta w chmurach w takim tempie, więc raczej na, y, ta ucieczka będzie dopiero iść się do kolejnego levelu. Taką mam teorię, zobaczymy, czy się potwierdzi w kolejnym odcinku, a ten na razie będziemy sobie kończyć.
Starczy marnowania czasu. Idziemy do Sokoła, już!
No dobra, odblokowaliśmy też nowy skin do Hana.
Nadal w hangarze?
No raczej nie w stołówce.
I właśnie, jeszcze nowy skin do Lei to trzeba przetestować, chociaż nim chyba już grałem w pierwszym odcinku, ale nie pamiętam, bo to było sto lat temu. Chyba był taki sam, ale jeszcze z kapturem, coś takiego. Yy, więc okej, jeszcze zobaczmy Leję. To są tylko skiny, więc no tak tylko z wyglądu patrzymy, bo raczej im się umiejętności nie zmieniły. Ale dobra, w tym odcinku już będziemy kończyć. No i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!